Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować vana według Renault, a dokładnie model Express z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zasilany dwukrotnie tańszym paliwem, czyli z zamontowaną instalacją gazową, i niezmiennie zapraszam na kolejny odcinek. Trochę informacji o historii Renault Express. Jego historia rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, wtedy była produkowana pierwsza generacja aż do dwa tysiące drugiego roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Renault wskrzesiło ten model, bazując na Dacii Dokker. Ten samochód był bardzo pu-, popularny, zwłaszcza pierwsza generacja w takich krajach jak Hiszpania, Portugalia czy też Francja. Był to, można powiedzieć, taki podstawowy van. W przeciwieństwie do pierwszej generacji, gdzie b-, dominowały raczej takie kanciaste kształty, tutaj sylwetka jest raczej taka obła. Mamy przetłoczenia na masce, ciężko tutaj się zachwycać wyglądem dostawczaka, ale na pewno ten model wpisuje się w aktualne trendy w motoryzacji. Mamy reflektory, które mają światła do jazdy dziennej wykonane w technologii L E D, chromowane wstawki na atrapie chłodnicy oraz w centralnej części jest logo Renault. Nie ma się tutaj naprawdę do czego przyczepić w kwestii wyglądu. Na pewno ten samochód wygląda jak najbardziej poprawnie. Teraz zajrzymy pod maskę, bo chciałbym Wam pokazać instalację gazową oraz oczywiście serce pojazdu, czyli silnik. Zaglądamy zatem pod maskę. Proszę, klapa otwiera się na siłownikach, nawet w takim wanie. Miłe zaskoczenie. Jednostka o pojemności jeden przecinek trzy litra z oznaczeniem T C E, zatem mamy tutaj wtrysk bezpośredni oraz turbodoładowanie. Moc, którą generuje ten układ, to sto dwa konie mechaniczne. W kwestii zabudowanej instalacji gazowej widoczne jest nieco przewodów, natomiast reszta komponentów jest poukrywana, aby instalacja wyglądała estetycznie, bo zawsze do tego dążymy. A jeżeli chodzi o konkurencję tego modelu, są to samochody takie jak Opel Combo, Peugeot Partner, Citroen Berlingo czy też Toyota ProAce. I wszystkie modele, które wymieniłem, znajdziecie również na naszym kanale YouTube. Jeżeli chodzi o sylwetkę pojazdu z boku, mamy tutaj drzwi takie przesuwne, więc mamy również fajny dostęp do przestrzeni bagażowej, a ta przestrzeń nie jest w żaden sposób ograniczona, ponieważ zbiornik jest pod samochodem, o czym później. Teraz jeszcze Przejdziemy do tyłu pojazdu. Zwróćcie uwagę na pionowe lampy, które są po obu stronach pojazdu. I teraz pokażę Wam jeszcze, jak te drzwi otwierają się, bo tutaj są takie drzwi dwuskrzydłowe. Naprawdę bardzo duża przestrzeń bagażowa w tym modelu. Ponad trzy metry sześcienne, czyli bardzo, ale to bardzo dobry wynik. I teraz na przebitkach zobaczycie zbiornik toroidalny o całkowitej pojemności siedemdziesiąt jeden litrów. W praktyce klient zatankuje około pięćdziesiąt siedem litrów gazu i tak jak wspomniałem, zbiornik znajduje się pod samochodem. Kolejne miejsce, które mamy teraz dodatkowo po montażu instalacji gazowej, to oczywiście wlew. Mamy dużą klapkę do tankowania benzyny, więc miejsca pod nią też jest wystarczająco dużo, aby zabudować pełne złącze, czyli tak naprawdę najwygodniejsze rozwiązanie w kwestii tankowania naszego ekologicznego, dwukrotnie tańszego paliwa. Nic nie trzeba, żadnych przejściówek, żadnych adapterów, tylko po prostu przyłożyć pistolet i tankować dużo tańsze paliwo. Teraz jeszcze zerknijmy do środka. Zobaczcie, jak prezentuje się wnętrze naszego dzisiejszego vana, którego mamy na nagraniach. Mamy tutaj manualną skrzynię biegów akurat. Jest też klimatyzacja na pokładzie. No ciężko tutaj, żeby czegoś wymagać od takiego samochodu, chyba że ktoś lubi bajery, no to w wyższych wersjach wyposażenia jest dostępny również taki ekran info rozrywki, który pewnie obsłuży Android Auto czy też Apple CarPlay. No i teraz przejdziemy jeszcze do informacji o spalaniu, no bo ile pobiera taki samochód benzyny? Około siedem i pół litra. Myślę, że to będzie taki średni wi-, wynik, wiadomo, jeżeli będzie bardziej załadowany i też będzie wyższa prędkość, na przykład na autostradzie, wtedy wiadomo, że te spalanie będzie wyższe. Natomiast jeżeli chodzi o pobór gazu, będą to wartości od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent potrzebnego paliwa plus dziesięć do piętnastu procent dotrysku z uwagi na wtrysk bezpośredni. Jeżeli chodzi natomiast o oszczędności, jakie będą generowane na każdych stu kilometrach, będzie to około dwadzieścia złotych na każdych stu kilometrach. Na tysiącu kilometrów będzie to dwieście złotych, natomiast po pokonaniu dziesięciu tysięcy kilometrów w portfelu właściciela zostanie około dwa tysiące złotych. I z tego miejsca pozdrawiamy klienta, który przyjechał do nas z Krakowa i już od niespełna dwudziestu dziewięciu tysięcy kilometrów całkowitego przebiegu będzie jeździł ekologiczniej, oszczędniej oraz z naszą pięcioletnią gwarancją, ponieważ na nasze instalacje jest właśnie taka gwarancja udzielana, aby klient po prostu mógł spokojnie spać. Dodatkowo mogę jeszcze powiedzieć, że w naszej firmie każdy pracownik ma przydzielone zadania. Mamy poszczególne ekipy, które wykonują różne etapy montażu instalacji gazowej. Jedna ekipa zajmuje się montażem zbiorników, inna ekipa zajmuje się montażem instalacji pod maską, jeszcze inni programują, więc każdy po prostu podpisuje się na końcu na liście kontrolnej, co gwarantuje wysoką jakość. Tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za uwagę w tym odcinku. Myślę, że temat instalacji gazowej w Peugeot, przepraszam, w Renault Express został wyczerpany i zachęcam do subskrypcji, aby nie pominąć naszych materiałów w przyszłości. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!